Na co najczęściej umierają ludzie? No taki już nasz los, że poczynamy się, rodzimy i odchodzimy. Jedni wcześniej, drudzy później, jedni za wcześnie, jedni bardzo późno. Każdy ma swoją drogę. Ale za wiele śmierci nie tylko choroby są odpowiedzialne, ale również inni ludzie. Są wojny, no i jest aborcja. I to wszystko zobaczyć można, prześledzić w statystykach, tych międzynarodowych statystykach, które są prowadzone przecież. Więc proszę Państwa, jesteśmy akurat na przełomie roku. Weszliśmy w 25 rok. No a jak było w 24, w tym poprzednim? Co było najczęstszą przyczyną śmierci? Wydawałoby się, że jakieś choroby. Jeśli popatrzymy do statystyk na przykład WHO, to jest tam bardzo dużo właśnie tego typu informacji. Ale nie ma tam aborcji. Dlaczego? No bo według nich dziecko w łonie matki to osobna kategoria. Tak w zasadzie to nie jest człowiekiem, nie wiadomo czym jest. W związku z czym skoro się nie urodziło, to nie umarło. No taka interpretacja, czyli pozbawia się tej podstawowej wartości człowieka, który jeszcze się nie urodził, ale już się począł, już się dynamicznie rozwija. No wiadomo, jaki będzie, ma swój własny garnitur genetyczny, jaki będzie miał kolor oczu, jaki kolor skóry, nawet jaki będzie miał usposobienie, to wszystko jest już określone. Rozwija się bardzo, bardzo dynamicznie, ale nie, to nie jest człowiek, w związku z czym nie wliczamy tych zgonów wywołanych celowo do zgonów na całym świecie. Ale ponieważ te statystyki są, no one są takie bardziej lub mniej przybliżeniem, no to można to dodać. Proszę Państwa, jest oprócz danych WHO, jest taka strona internetowa, która się nazywa Worldometer. To można sobie po prostu wejść na ten Worldometer i zobaczyć. To nawet jest ciekawe, bo widać tą statystykę, to migają te cyferki. Jeżeli chodzi o aborcję, to tak mniej więcej jedna na sekundę w wymiarze całego świata.
Jeżeli się popatrzy na te dane, no pytanie, na ile one są dokładne, tego nie wiemy, no ale szacunki te potwierdzają również dane z różnych krajów, które sumuje WHO. To w zeszłym roku zabito w łonach matek 73 miliony dzieci. I w poprzednim roku, 23, było podobnie, czyli ta liczba wzrasta. Wzrasta, bo jest więcej środków, które są dostępne, jest promocja w krajach ubogich, no i też zmiany kulturowe, zmiany mentalnościowe. Proszę Państwa, to jest dramat. 73 miliony ludzi, którym nie pozwolono się urodzić. No ale jak popatrzymy na statystyki, ja wezmę tu sobie ściągę, zrobiłam, żeby nie pomylić tych cyferek. No mamy na świecie w tej chwili 8 miliardów 198 tysięcy, no i trochę, bo to się ciągle zmienia, co pół sekundy przybywa nowa osoba, tak według szacunków. No i ta populacja światowa rośnie. Te 8 miliardów, no ciągle jest taka propaganda, że my się nie wyżywimy sami, no jak będziemy mieli zielony ład i nie będziemy mogli ani hodowli prowadzić, ani zwierząt hodować, no to pewnie będziemy mieli ten głód. Natomiast to wszystko jest robione sztucznie przez tych, którzy chcą rządzić tym światem. I oni również by chcieli, żeby nas było mniej. I te depopulacyjne programy, one są cały czas kontynuowane, chociaż widać, że to po prostu jest bez sensu, że to jest ideologia, no ale one są. I teraz jeżeli mamy, jak popatrzymy na ten Worldometer, no do dzisiejszego dnia, od początku roku mamy już ponad 822 tysiące aborcji. I to też tak co sekundę miga i jest następny, następny, następny człowiek, któremu nie pozwolono żyć. No ale te 73 miliony, jeżeli dodamy do innych przyczyn, to się okazuje, że to jest najczęstsza przyczyna zgonów. No bo proszę Państwa, na raka około 10 milionów rocznie w wymiarze całego świata. HIV/AIDS około 2 milionów. Papierosy, no wszystkie schorzenia płuc, prawda, krążenia i tak dalej, 6,2 miliona osób. No i inne różne przyczyny, 67 milionów osób. Jak to się wszystko podsumuje, to wychodzi 140 milionów ludzi, którzy zmarli w zeszłym roku. Razem z tymi w łonach matek. No i jak się policzy, to 52% to są aborcje. To przerażające, prawda? To jest rzeka krwi. No oczywiście jest pytanie, na ile to wszystko jest dobrze liczone, prawidłowo liczone. Na pewno nie wszystkie dane dotyczące aborcji są odnotowywane, zwłaszcza te, które dotyczą środków wczesnoporonnych. No bo proszę zwrócić uwagę, na przykład pigułka PO, która jest reklamowana jako antykoncepcja ratunkowa. Jeżeli dziecko się pocznie, ono się nie zawsze poczyna, ale jeżeli się pocznie, to ma zginąć, czyli krótko mówiąc, nie może się implantować w macicy u swojej mamusi, ponieważ błona śluzowa tego życiodajnego środowiska jest zniszczona. Czyli ono ma umrzeć jak najszybciej, ale to też są zgony, bo to są już ludzie poczęci. Proszę zwrócić uwagę, jak się traktuje to poczęte dziecko. Ja muszę powiedzieć, że jestem ciągle pod wrażeniem, ponieważ przeczytałam ten program, który proponuje pani Nowacka jako minister edukacji i tam jest napisane jako zajęcia dla naszych dzieci poczęcie, a zaraz potem fazy przebiegu ciąży. Nie poczęcie się człowieka, o czym tak często mówił i podkreślał to profesor Fijałkowski, który mówił, to dziecko jest podmiotem tej sytuacji, to ono się poczyna. Wykorzystuje łono matki, ono się poczyna, wykorzystując komórki i od taty, i od mamy. Dziecko poczyna się. Nie, tu jest poczęcie. Kobieta poczyna dziecko, taki slogan, a potem są fazy przebiegu ciąży, czyli w zasadzie dziecka nie ma. Bo jest poczęcie i fazy rozwoju ciąży, a ciąża to jest stan matki. Gdzie jest dziecko? Gdzie ono się podziało? W tym programie, który mamy obecnie i który ma być zlikwidowany nie wiadomo z jakiej przyczyny, bez podawania w ogóle żadnych argumentów, czyli wychowanie do życia w rodzinie, był rozwój człowieka w okresie prenatalnym i nasze dzieci to znały. Im chodzi o to, żeby tego nie było. Ale proszę zobaczyć, ta manipulacja jest w wymiarze światowym. Właśnie o to chodzi, żeby odczłowieczyć dziecko, które jeszcze się nie urodziło, czyli to dziecko w okresie prenatalnym, które jest tym samym dzieckiem, które się za chwilę urodzi. Więc proszę Państwa, są to olbrzymie cyfry i muszę powiedzieć, że jest to przygnębiające. Najwięcej zgonów na świecie to są te malutkie dzieci w okresie prenatalnym pod sercami swoich matek, zabijane celowo. No i znowu jest pytanie, czy jeżeli odnotowuje się to, to na pewno nie można tego wszystkiego odnotować, właśnie tych środków farmakologicznych, zwłaszcza podawanych nielegalnie, zwłaszcza właśnie tych bardzo wczesnoporonnych, tego się nie wlicza, a tego jest mnóstwo.
Natomiast z drugiej strony czasami się podwyższa te dane, ponieważ niektórym osobom się wydaje, że jeżeli jest dużo aborcji, no to znaczy, że trzeba to zalegalizować. To jest taka potrzeba ludzi, potrzeba społeczna. Jest to oczywisty absurd, no bo jeżeli jest na przykład dużo morderstw, albo dużo gwałtów, albo dużo jakichś kradzieży, to wcale to nie oznacza, że trzeba to zalegalizować, tylko trzeba z tym zrobić porządek. A tutaj właśnie występuje taki argument, że no tak dużo jest i oni nie liczą faktów, bo nikt tych faktów nie zbiera, tylko podają szacunki. No i podają też szacunki do WHO i to trochę podwyższa. W związku z czym my tak do końca nie wiemy, to tylko Pan Bóg wie, ile dzieci odchodzi jeszcze przed urodzeniem. No ale proszę zobaczyć, pamiętam kiedyś, no temu, byłam młodą mężatką, która siedziała na jakimś wykładzie i ktoś powiedział coś takiego. Mówi, zobaczcie do Biblii w Starym Testamencie. Dawniej to było tak, że jeżeli kobieta nie mogła mieć dzieci, mamy takie przypadki, prawda, to ona czuła się gorsza, ona czuła się niebłogosławiona, ona bardzo cierpiała, była stygmatyzowana społecznie, ona prosiła Pana Boga o dziecko, bo dziecko to było największe błogosławieństwo w rozumieniu tamtejszego społeczeństwa. A co myśmy z tym zrobili? Myśmy zrobili z tego przekleństwo. W cudzysłowie oczywiście, bo Pan Bóg zawsze błogosławi nowe życie, sami go stworzyć nie możemy. Ale stworzyli przekleństwo na zasadzie wpadłaś, po co ci to? Zrób z tym porządek. Proszę Państwa, w ten sposób zniszczymy sami siebie. I jeżeli najczęstą przyczyną śmierci powyżej 50% to są właśnie celowo zabijane niewinne, malutkie dzieci w okresie prenatalnym, to jest to przerażające. Ale proszę zwrócić uwagę, że nie wszystkie kraje mają legalizację aborcji. Też popatrzyłam na te statystyki, bo my sobie z tego nie zdajemy sprawy. Otóż 47 krajów w wymiarze całego świata ma aborcję bez żadnych ograniczeń. Na żądanie. Ale w 43 owszem jest, ale tylko wyjątki, zwłaszcza ze względu na ratowanie życia matki, zdrowia matki i tak dalej, i tak dalej. A 22 kraje, większe lub mniejsze, niektóre bardzo małe, ale bardzo zdecydowanie mają całkowity zakaz, jak na przykład Salwador. No i oczywiście naciski na nich są olbrzymie, ale oni nadal się bronią i komisje międzynarodowe potwierdzają, że mają do tego prawo.
Jeżeli nie będą się rodziły nasze dzieci, jeżeli zabijemy te dzieci w łonach matek, jeżeli trzeba mieć dużo szczęścia, żeby się w ogóle szczęśliwie urodzić, ponieważ najpierw pigułka po, potem pigułka poronna, możliwość zrobienia aborcji aż do porodu, no to naprawdę trzeba mieć dużo szczęścia i cudownych, kochających rodziców, żeby się urodzić. I jaki tego skutek? W tej chwili w Polsce mamy przyrost naturalny 1,14. Mówi się, że w zeszłym roku, bo to są dane z 23, będzie między 1,10 a 1,12. Żeby była reprodukcja prosta, czyli żeby utrzymał się nasz naród na tym poziomie, na jakim w tej chwili jest, potrzebne jest co najmniej 2,1 dziecka na kobietę w wieku rozrodczym, a najlepiej 2,3 lub więcej. Ci, którzy się decydują na więcej, są na tyle nieliczni i za mało wspomagani, żeby zrównoważyć tych, którzy albo nie chcą, albo nie mogą mieć dzieci, bo niektórzy bardzo chcą, ale nie mogą, a współczesne zatrucie środowiska jednak wpływa na to, że bardzo często w sposób niezasłużony jest to cierpienie braku płodności. No ale ku czemu idziemy? Mamy wymrzeć? Pan Gates mówi, że powinien zostać złoty miliard na świecie, że to w zupełności wystarczy, bo mamy przecież sztuczną inteligencję, będziemy mieli roboty, oni za nas tą podstawową pracę wykonają. Proszę Państwa, nas jest ponad 8 miliardów, a on mówi o jednym miliardzie tak zwanym złotym, czyli co? 7 osób powinno zginąć, a jedna zostać. Jeżeli będziemy tyle dzieci naszych zabijać, jeżeli nie będziemy tych dzieci mieć, to już weszliśmy w okres olbrzymiej regresji i można liczyć, kiedy większość tych narodów zachodnich, tych, które kiedyś były silne, po prostu będzie umierało albo po prostu przestanie istnieć. I to jest do przemyślenia i to powinny wiedzieć również nasze dzieci, nasze wnuki. Proszę o tym pamiętać. 73 miliony zabitych dzieci w łonach matek. Mamy za co przepraszać. Mamy za co przepraszać i otwierać swoje serca. Zapraszam wszystkich na modlitwę ekspiacyjną. Fantastycznie to jest robione u Sercanów w Krakowie, ale wiem, że w wielu miejscach jest i modlitwa za to dziecko, które się poczęło, żeby się szczęśliwie urodziło, czyli duchowa adopcja. Teraz wiele osób przyjęło w duchową adopcję w czasie Święta Świętych Młodzianków, ale jest wiele innych okazji, kiedy można to zrobić, kiedy można prosić i otaczać opieką tych bezbronnych, tych najmniejszych, tych, którzy już za niecałe 20 lat będą tworzyć nasze społeczeństwo, bo my odejdziemy, a oni będą tworzyć nową rzeczywistość, nową Polskę, nowy świat.
Proszę Państwa, zapraszam na naszą stronę internetową www.hli.org.pl, gdzie znajdziecie Państwo bardzo dużo różnych ciekawych informacji, również linki do mediów społecznościowych, gdzie także bardzo zapraszam. Do zobaczenia!